Bardzo często się zdarza, że przedsiębiorcy, którzy prowadzili swoje działalności gospodarcze bądź prowadzą, uważają, że nie mają prawa do upadłości konsumenckiej. Otóż jest to błąd, jest to powszechnie rozumiane jako błąd w tym sensie, że przedsiębiorca ma prawo do upadłości konsumenckiej, ale dopiero po zamknięciu działalności gospodarczej. W poprzednim ustroju prawnym, czy też pod rządami poprzedniej ustawy było tak, że po zamknięciu działalności gospodarczej przedsiębiorca musiał odczekać 12 miesięcy i dopiero mógł składać wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Po zmianie od 2015 roku nie trzeba już czekać. Pamiętajmy o tym, jeżeli mamy przedsiębiorstwo w kłopotach finansowych i niechybnie zamknęliśmy to przedsiębiorstwo bez spłacenia jego długów, ratujmy się upadłością konsumencką. Jako przedsiębiorcy byli już po zamknięciu działalności gospodarczej, mamy prawo i możemy ubiegać się o upadłość konsumencką. To jest tak naprawdę w wielu przypadkach jedyne wyjście do tego, żeby nie zostać z długami już do końca życia, ponieważ wielokrotnie, w wielu przypadkach te długi to są wielotysięczne, wielosettysięczne długi, praktycznie nie do spłacenia. A nikt z przedsiębiorców nie chce mieć komornika na głowie przez wiele lat swojego życia i tracić swoje zdrowie psychiczne i narażać jeszcze własną rodzinę na tego typu perturbacje.